Troszkę klimat jak w wieczornej kawie, ale krótki wieczorny vlog z tego, co się dzisiaj wydarzyło. Plan na dzisiaj był bardzo prosty. Odstawić Jeepa do warsztatu, zdjąć blachy i zarejestrować Jeepa na mnie. Co może pójść nie tak, prawda? Otóż w starostwie okazało się, że brakuje jednego papieru jeszcze do umowy i okazało się, że Jeep miał trzy tablice rejestracyjne, nie dwie, ponieważ jeszcze jedna była wydana na bagażnik. Okazało się, że jej nie mam. Szczęście w nieszczęściu było takie, że poprzednia właścicielka dała radę podjechać, to jest kolejny urok małych miast, i dostarczyć potrzebne fanty, czyli blachę i jeden dokument, po czym w końcu udało się zarejestrować samochód, po czym odwiozłem nowe już blachy, znaczy stare blachy, tylko odświeżone do warsztatu, więc dwie z trzech rzeczy już są załatwione, czyli samochód zarejestrowany, podatek od czynności cywilnoprawnych zapłacony, tak zwany podatek od wzbogacenia, czy jak to zwał. I jedna rzecz, która mi jeszcze pozostała, to ogarnięcie OC, ale na to mam czas do 30 dni od zawarcia umowy zakupu samochodu. I z tego co wiem, poprzednia właścicielka już dała informację u siebie w towarzystwie, że sprzedała samochód, więc mogę się z nimi kontaktować i dogadywać już szczegóły. Więc jest postęp w kwestii formalności. Także tyle w kwestii naszego wieczornego, no nie jest to wieczorna kawa. Kubeczek mam tu co prawda pusty, tutaj nie ma, no mogę udawać, że piję kawę. Tyle w kwestii wieczornego update'u. Spokojnego wieczoru.